Wspomnienia tej pierwszej gitary to jest, są palce pokrwawione i była męka w sumie, walka taka, żeby zagrać jakiś utwór. To było marzenie wyrwania się trochę w lepszy świat. To były takie trochę ciężkie czasy. Przylgnęło do mnie Carlos, od, oczywiście od Carlosa Santany, bo jak się uczyłem grać, w sumie co sam się uczyłem na elektrycznej gitarze grać, to, to Santana mnie inspirował, ale zawsze w, powtarzam, że jednocześnie też usłyszałem gitarę jazzową, czyli Wes Montgomery. I, i to te, te dwa światy już tak jakby mnie pociągnęły jednocześnie. Led Zeppelin, Deep Purple, King Crimson, Emerson, Lake and Palmer, to wszystko, wszystkie te grupy inspirowały, które do tej pory są w zasadzie największym źródłem inspiracji dla młodych ludzi. Jak udało się dotrzeć do Akademii Muzycznej w Katowicach, no to tak jakby wpadłem w środowisko takie, które było bardzo wąskie, bo nas było dosłownie kilku na całą Polskę, a to otworzy, otwierało wszystko. Skandynawia to, była, to był taki trochę temat od dzieciństwa, bo to w tym szarym naszym okresie lat siedemdziesiątych i początek osiemdziesiątych to, to była taka tęsknota, że gdzieś tam jest lepiej. To jest też naturalne, że jak ktoś uczy się, studiuje i to taka główna myśl jest, żeby gdzieś podbić świat, no to, to wyjeżdża się. Tak było kiedyś i tak jest teraz. I Skandynawia to była takie trochę, nas zaraziła Bergmanem. To były, było kino dobrych filmów Wiedza w Warszawie. I tam chodziliśmy na wagary. No i tam oglądaliśmy Bergmana i ten, taka tęsknota za tą ciszą skandynawską, za tymi twarzami, które siedzą w oknie, się nie poruszają. To po prostu był tak wielki kontrast do naszego życia w Polsce. A wyjechałem, ponieważ moja żona, ciągle moja żona, była tu, studiowała muzykę kościelną, organy. Poza tym była dyrygentem już wykształconym w Polsce i pianistką. I ona tu znalazła się bardzo dobrze. A ja już dojrzałem trochę, już najeździłem się po świecie i wyturlałem się już na trasach polskich, grając po trzydzieści koncertów miesięcznie. I już byłem gotowy, żeby trochę się <laughs> uspokoić. Byłem zakochany i po prostu czułem, że muszę, muszę to zrobić, ale to jednak była taka decyzja, no, człowiek z, z, z bycia freelancerem i z tańczenia z gitarą po scenie, no teraz trzeba było się tak jakby troszeczkę znormalizować i znaleźć w życiu codziennym.
Tym, kim ja już byłem, co, to co osiągnąłem, co, co tak jakby ten bagaż mój taki, wykształcenie, doświadczenie i sukcesy różne, bo wróciłem przecież z Broadwayu, z metrem, nominacja do Fryderyka, płyta dla Merkury, no to tak jakby to było niby tak wspaniale, a jednocześnie to stało się takim trochę ciężkim bagażem, bo, bo mogłoby się wydawać, że no jak tu przyjadę, to zacznę od razu, będą mi tylko klaskać i wszystko będzie się otwierało. A tutaj się okazuje, że codzienność jest taka, że nikogo się nie zna, jest samotność i nie znałem języka, język norweski nie przychodzi mi łatwo, czyli to takie zaakceptowanie, że człowiek jest oderwany od kontaktów, od znajomości, od, od takiego, takie codzienne wyczucie na ulicy było też inne, bo w Polsce jesteśmy tam, gdzie się wyrasta, to jesteśmy przyzwyczajeni, że no wystarczy jakieś jedno spojrzenie, uśmiech, jedno słowo, już jest interakcja z drugiej strony. A tu w Skandynawii nic nie pomagało, że ja się uśmiechałem, czy chciałem coś zamienić z kimś słowo, bo był chłód tak jakby. Ten chłód, który właśnie my tak mówimy, że Skandynawia jest taka chłodna, to nie o to chodzi. No ale to się zauważa, że tak jakby nie ma takich odpowiedzi, nie ma klepania po plecach, nie ma tego takiego kumplowania się szybkiego i człowiek naprawdę musi się w tym znaleźć. Pracuję w szkołach muzycznych jako wykładowca gitary elektrycznej. Zdobywałem doświadczenie w zasadzie to naprawdę tak na poważnie w Norwegii. Pracowałem przede wszystkim na peryferiach. Czułem się jak turysta, który jeździ i pokonywałem straszne odcinki, siedemdziesiąt kilometrów w jedną stronę, z tą i z powrotem. Jeździłem naprawdę dużo przez kilkanaście lat. Później przyszedł taki moment, że zaczęliśmy planować wyprowadzenie się tutaj pod Oslo. I to się tak przypadkiem złożyło z tym, że dostałem pracę. Takie było fajne uczucie, że to doświadczenie gdzieś tam na prowincji robi dla mnie teraz taką dobrą robotę, bo już tutaj ląduję i tu w zasadzie chciałbym zostać. Wiem, że już umiem, że nauczyłem się tej mojej pracy w szkołach. Teraz po dwudziestu pięciu latach zaczynam znowu mieć wrażenie, że no już chyba <laughs> wreszcie się nauczyłem, ale wtedy był taki moment faktycznie, że najeździłem się, najeździłem i wreszcie uzyskałem tę pracę blisko. To był konkurs faktycznie, to nie było tak łatwo znaleźć tę pracę, tam było dwudziestu jeden chyba Norwegów, ja Polak dostaję pracę, w drugiej było siedemnastu. Także to były miłe takie momenty.
Podobnie działo się z zespołem Loud Jazz Band, który prowadzę już przez trzydzieści lat. Poszukiwanie muzyków, zwątpienia. No to, to była długa, długa historia i przyszedł taki moment, że znalazłem muzyków młodych, z którymi zaczęliśmy grać i poczułem, że idzie bardzo dobrze i był taki moment, że jak zapytałem się ich, słuchajcie, a może byście chcieli, żebyśmy przyjęli nazwę Loud Jazz Band, czyli polską nazwę, która była znana w Polsce, tutaj nie. I oni wtedy z taką radością powiedzieli, tak, oczywiście, no, cieszymy się bardzo. I to był ten moment, kiedy ja też poczułem, że zaczynam znowu jakoś prowadzić ten zespół po długiej przerwie w komponowaniu, właśnie w poszukiwaniu muzyków, w koncertowaniu. Ten skład jest międzynarodowy, muzycy trochę się zmieniają, ale niektórzy są z pierwszego składu. Tak samo jak są muzycy z pierwszego składu polskiego i z Wojtek Staroniewicz z Sopotu do tej pory. On był współzałożycielem zespołu, także Maciej Ostromecki z Ciechanowa, perkusjonista, jest też w zespole. Ci młodzi muzycy norwescy, którzy startowali u mnie, teraz są bardzo znani w Norwegii. Trasy koncertowe nasze to były związane z tym, że musiałem mówić po polsku, norwesku i angielsku i często były śmieszne sytuacje, kiedy patrzyłem się na Norwega mówiąc po polsku, no i odwrotnie. Ale, ale właśnie okazuje się, że jest takie coś, co, co jest ponad tym wszystkim, bo norwescy muzycy grają zupełnie inaczej i, i Polacy to są, każdy ma swój jakiś język, ma swoją jakąś taką autonomię. Akurat okazuje się, że na pewnym etapie wszyscy się rozumieją bez słów i faktycznie siła muzyki polega na tym, że, że jeżeli muzycy są wrażliwi, utalentowani, z doświadczeniem, to oni się w jakiś taki niezrozumiały sposób dopasowują i znajdują wspólną, wspólny język. Tutaj zauważyłem taką możliwość w Norwegii e, takich większego, częstszego próbowania swoich pomysłów. Jakoś w Norwegii jest to tak jakby chyba bardziej przyjęte, że ludzie spotykają się na takie sesje domowe. To, co też słyszę w Nowym Jorku, w Stanach, że ci muzycy najlepsi, oni są tak jakby, to jest ich taki normalny, codzienny styl, że są sesje takie w, w domach czy w jakichś salach prób. My ćwiczyliśmy z Loud Jazz Bandem już tym ukształtowanym, tym pierwszym składem Norwegian Edition. Ćwiczyliśmy bardzo dużo. Także jak pojechaliśmy na pierwsze takie tournée koncertowe do Polski, to faktycznie <laughs> czułem, że my po prostu, to jest miazga, to po prostu taka siła była, no bo byliśmy tak ograni, tak naćwiczeni. To był taki moment w tym, w tym czasie poszukiwania tej formuły norwesko-polskiej, taką tęsknotą za może jakimś takim skandynawskim odcieniem naszego Loud Jazz Bandu i to było ważne, żebyśmy dużo razem bywa, przebywali, żebyśmy ćwiczyli. Teraz to jest tak jakby już na tak wysokim poziomie, że ta komunikacja i dochodzenie do Do koncertów jest trochę w inny sposób się odbywa. No ale muzycy są wybitni, także to, to jest tak jakby niezbędny warunek. To nie dzieje się tak nie wiadomo dlaczego. Wyczułem w szkole taką możliwość nauczenia się wielu rzeczy. To paradoksalnie, bo przecież ja miałem być nauczycielem, a to ja w zasadzie byłem tam, żeby uczyć.
Kan jeg bare høre den andre sangen, Nim wstanie? Tukira, tukira. Bare den, det lille motivet.
Zostałem skonfrontowany szybko. Musiałem to przełknąć. Zobaczyłem, że to ja muszę się uczyć ciągle. I to tak jakby stało się taką codziennością, że ja zobaczyłem, że warto być uważnym w sensie obserwacji. Obserwacja to jest takim ważnym elementem, żeby nie tylko iść gotowym z jakąś koncepcją, że jest tak i tak. Ja często już jak decyduję się na, na wykonanie jakiegoś ruchu, to faktycznie jestem trochę speszony, jestem taki trochę, zastanawiam się, jestem sceptyczny, czy to się uda, czy nie. Dużo myśli wokół tego. To nie jest potrzebne, bo akurat młodzież, dzieci, młodzież, oni są otwarci po prostu.
En, to, tre, og. Og det vokser, bygges opp. Og nå mest opp.
Emocje były zawsze trochę wokół tego, że no ja jestem Polakiem, chciałem, żeby polskie utwory. I tak mówię, czy oni będą chcieli jakieś polskie utwory, jak to jest w ogóle, jak, to, jak do tego podejść. To była taka faktycznie taka nieśmiałość, taka niepewność. Ale później się okazuje, że to zupełnie tak nie jest i, i nawet teraz w ostatnich właśnie Komedy utworach, no to tam Suniwa po polsku, kalecząc ten polski, musiałem jej tłumaczyć, że ty, wszystko, co, co zaśpiewasz po polsku, będzie, po prostu będziesz kochana za to przez Polaków, bo nawet jak będziesz przekręcała czy coś, to chodzi o ten gest, że chcesz to po polsku zaśpiewać, to jest najważniejsze. Także nie musisz być perfekcyjna. I także oni, oni wchodzą w to.
Za dzień, za dwa, za noc, za
Tak samo w czasie festiwalu Henryksowskiego pierwszego maja Tobias śpiewa dużo utworów polskich, breakoutów, perfektu. Wręcz z, tym, z Tobiasem mamy te- telefoniczne nasze rozmowy, zaczynają się zawsze po polsku.
Przechodzimy taką <laughs> lekcję polskiego i docieramy wreszcie, no i wreszcie poddajemy się, mówimy dalej po norwesku. Instruowanie to jest tak jakby bardziej inspirowanie. I, i to jest to najbardziej cieszy, to nie cieszy tylko takie akademickie przekazywanie wiedzy, natomiast tak jakby umiejętność zainspirowania jest taka, daje najwięcej satysfakcji. Ja to też z czasem poczułem. Także ja idąc do pracy, do szkoły muzycznej, codziennie cieszę się na to w zasadzie, bo codziennie coś odkrywam, daje to dużo satysfakcji i uczy tej logistyki, którą ja później przenoszę na zespół, międzynarodowy zespół i daję radę do tej pory przez trzydzieści lat to prowadzić, bo wydaje mi się, że niesłychanie dużo nauczyłem się właśnie tej ekwilibrystyki, tej gimnastyki, tej logistyki w szkołach muzycznych. Det tok mange, mange år for meg. Det var ikke lett. Det virkelig slet med, med å lære norske språket. Men jeg, jeg tror det, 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 det henger litt med, med sånn å være um, å leve i Norge, men å være fortsatt, jeg er polsk. Så jeg har varme tanker om landet mitt, og er veldig tilknyttet til Polen. Så det, min, min forklaring på dette, hvorfor, hvorfor tok det så mange år å, å lære det norske språket? Fordi jeg kanskje underbevisst ville uh, snakke bare polsk egentlig. Så det var en slags barriere for å, det er en, en måte å uttrykke at jeg, jeg vil være polsk egentlig. Jeg bor, bor her i Norge. Men det, det går i motsetning til, til alt jeg gjorde her. Jeg har gjort den hver eneste dag har, har jeg har vært opptatt med eh, hverdagens. Jeg har gjort alt for dette landet. Jeg har gjort den innsatsen eh, på jobben og ellers eh, var dedikert Norge. Så det må bli oppfattet på riktig. Jeg hadde ingen problemer. Jeg problemer med å leve her, det gitt meg veldig mye.
Men det var noe med språket som jeg ikke skjønte, så bare prøve å finne ut hvorfor. Jeg tror det var litt sånn en slags, ja, du er fra Polen, fra Warszawa, du er en sånn. Så, men eh, nå går det bedre. Nå går det mye bedre, og, eh, og det er egentlig helt nødvendig å snakke norsk hvis man bor her i landet. Og det åpner eh, muligheter, og det åpner eh, Man føler seg mer naturlig å kunne uttrykke seg og fortelle ting, og, og finne en kontakt, dagens kontakt med, med mennesker. Og i min tilfelle på, på jobben på, på kulturskolen med elever. Det er helt nødvendig å kunne litt fortelle og inspirere og, og tulle litt. Og, så, så det er en viktig ting, og den er kanskje endelig på plass. Men ikke gi opp hvis noen sliter med noe, så de bare kan, kan tenke på meg, for jeg, jeg var den verste elev hvis det gjelder <laughs> norske språket. Nå snakker jeg kanskje litt bedre.